Cześć widzowie, ja jestem... O, Maze Camera Woman. Jestem oczywiście pan Lucyfer, ale tak ogólnie P G O X P Boost. O kurde! Summon Arena. Ona jest do trafienia! D J Speaker. Dobra, to sprzedamy jednak dwa unity niektóre. trzy, cztery, pięć, sześć, siedemset, osiemset, dziewięćset. Daliśmy dziewięćset kasy, okej. Kur. No, zobaczcie, nawet Maze Camera Woman taka dobra. Co to jakieś Endless Ranksy? Zobaczmy, co to jest. Za E X P. O, żeż ty. Place unit starting money coinsy. Placement. O Jezus Maria. Widzowie, co tu się wyprawia? Jakie to są dobre te. Żeż ty w cholerę. siedemset. Dobra, widzowie, sprzedajemy niektóre jednostki już. Sprzedaliśmy znowu, wiem, marne swoje jednostki. Krr. Widzowie, dopóki ja się dostanę tej, tej, tej jednostki, to ja nic z tego nie usuwam. Ja pierdolę. Wszystkie jednostki w pizdu marnowane. Wszystkie na końcu i się nie udało. Endless Ranksy. Summon Arena, zobaczmy. Nie. Marnowałem właśnie sobie akurat wszystkie. Czemu ja laki odpalam? Jezus Maria. Jezu, jestem najgłupszym człowiekiem. Ale jakie są te? sto dwadzieścia siedem wave. O, jest jeden, dwa, pięć, jeden, dwa, pięć dwa razy. Okej. Więc tak, widzowie. Niestety przepaliłem wszystkie karty. Masz pół jednostki, bo mi się pomyli z Sportsem. W takim razie idziemy na Trading Plaza. Spokojnie się coś uda. Mamy coś? A, post office is currently closed. Something is wrong, is not working, right? Check a, a moment. Czyli wygląda na to, że Trading Plaza jest na razie niedostępna. Uuu, jakie są te? Jakieś Endless Ranks takie wyglądają. Nawet dobre, dobre.
Jezu, ała, jakiś komar mi lata. A i sobie pozdrawiam z Czarnieckiej Góry. Pamiętajcie sobie o sobie lajku, to może będzie więcej jeszcze T C D. Jeszcze może jakiś widz mi może podzieli tym nice kameramenem na ten, chociaż na jeden odcinek. Ale zobaczmy, czy jest. Co? A, ona jest tą! To jest ta kamera. To jest ta kamera woman. Znaczy, fu, kamera woman, kur... Jak ty, ty gadasz. O, jest! Ile on bije? osiem tysięcy damage nawet. Nawet na taką jednostkę, dobra. Próbujemy wytradować. Skąd to, to jednostkę można mieć? Pokaż skąd. A tu można kupić. trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. Dobra, widzę, ja sobie, po prostu sobie kupię tam za czterysta robuxów. No. Można wydać. Chociaż tego Scientist Mecha. Zobaczę, ile mamy na koncie. Może też będę mógł kupić. cztery złote mamy. Hmm, czyli jednak nie kupimy sobie. Więc no. Update dobry. Później może na następnym odcineczku jutro zobaczymy, czy ktoś z was taki będzie miły da chociaż jedne, jednego takiego unita. dwieście osób ma tego mityka. Piszmy mate, może ona ma. Czy, albo on. On, ona, nie wiem. Mirosław. Ja tutaj próbuję teraz wytradować, wytradować za nią. F H. Nie. F S H. Dobra. Myk, myk, myk. To się nie opłaca, wiem. To jest do dupy. No ale widzowie, no błagam, chociaż ktoś tutaj na odcinek tylko. Tylko na odcinek. Potrzebuję. Przypominam, jak ktoś na przykład chciał, to jest za gemy, ktoś by na przykład chciałby tego, co nie? Podpisanego Mace'a, albo tego, tej laser mecha. Więc widzowie, od razu będzie czterysta pięćdziesiąt gemów i podpisujemy. Znaczy Meres wam podpisze oczywiście jednostkę i wam odda. Oddam oczywiście. To jest oczywiście stuprocentowe. No chociaż na ten odcinek chcę albo tą, albo, albo tego laser mecha. Któregoś z tych potrzebuję chociaż tylko na jeden odcineczek. I potem oddaję niektóre, niektórym osobom. Więc widzowie, fajnie, fajnie, że byliście. Lajki sobie powinny być. Wysyłam też czasami jakieś jednostki, które na przykład są dla mnie niepotrzebne. Ale na razie sobie zagramy Endlessa. Później sobie kupię, później kupię jakąś jednostkę, wam potem ją oddam. Czy dam byle jaką.
Piłę oczywiście daję każdemu, tylko musicie oczywiście dodać pod, pod, podpis swojego nika i daję leprakana od razu. Czyli, że mam od razu coś na przykład, co nie? Jest początek na przykład jakiejś gry, co nie? Później ją kończę, zbieram sobie kaskę, otwieram sobie jakieś tam crate, zostaję tam sto kasy i piszcie swoje niki, to wybiorę osobę, która na tym odcinku wygra leprakana. Na tym odcinku. Więc widzowie, na razie zagramy sobie tu Endlessa. Na razie na start postawimy tutaj tego Stickermana. Bo, bo innych jednostek nie ma do postawienia. Więc raczej nie można się dziwić, co się stanie zaraz. Oj. Pomimo, że taki początek takiej słabej jednostki na start, no to ledwo się tam dają, dobra. A z jego położymy. Myk. Jezus Maria! Coś ty zrobił, gościu. No dobra, dobra. Dzięki, że byliście. Like i subik. I piszcie swoje niki, które wybiorę oczywiście na streamku, bo będzie raczej jutro. I wybiorę, i wybiorę któregoś z was tego leprakana tutaj. Więc ja się z wami żegnam. Może, może będzie, będzie jutro odcineczek. Więc ja idę. No chyba, że chcecie, możecie też zrobić giveaway na niektórych jed-, na niektóre jednostki. Na przykład u Mereda była taka, takie coś o na przykład o jednostkę. Jak się nazywała? O Hypera, to nie? I możliwe, że też zrobię takie coś, ale na Leprakanie, więc widzowie, ja się z wami żegnam. Jutro, jutro będzie odcineczek o czternastej albo nie wiem, spróbuję rano nagrać. Ja się z wami